Stanie.
Firma
Przecież tu nie ma przemysłu chemicznego.
niestety
W całej Polsce, nawet i za granicą.
w całej Polsce.
To, to jest w ogóle dramat.
To jest ta sprawa, w której interwencję składam do prokuratury, tak? Wtedy krajowej.
Tak, tak,
Zaraz,
Tak, tak.
tak, tak.
bezpośrednio potem przecieki do wód, do wód, do wód gruntowych też, nie?
Do wód gruntowych. Co samorząd zrobił wspólnie z burmistrzem? Zabezpieczyliśmy cały teren, są zbiorniki pobudowane. Właśnie jak woda spływa, jest do tych zbiorników, nie zanieczyszcza jeziora Mogileńskiego i to jest, przepraszam, Wiecanowskiego i to jest taka nasza wspólna interwencja, za co panu burmistrzowi dziękuję.
Gdzie Sanockiego?
Jeszcze jedna rzecz, to może pan marszałek by powiedział, bo tutaj na, na wniosek pana radnego, bo pan wniosek, taki wniosek padł ze strony pana radnego, pan radny przyjechał do nas, zaproponował, że, że no, samorząd województwa również,
Tak, bo wiem, że... Tak, tak.
Chemia, nie?
również pomoże w tym, aby, aby wywozić, aby wywieźć.
Tak. Proszę Państwa, tutaj absolutnie sprawa kryzysowa, bo mówimy o zagrożeniu zdrowia i życia mieszkańców. Mówimy o zagrożeniu środowiska, o zagrożeniu wód powierzchownych, gruntowych i w sytuacjach kryzysowych musimy się łączyć, musimy nawzajem się wspomagać. I w momencie, kiedy zobaczyłem, że dwa samorządy, samorząd gminny, tutaj reprezentujący pan burmistrz i samorząd powiatowy, pan starosta, wspólnie pozyskują środki na uruchomienie dużej konstrukcji finansowej, poprosiłem pana marszałka, porozmawialiśmy i złożyłem interpelację do zarządu w sprawie zabezpieczenia brakującej kwoty dwustu trzydziestu tysięcy celem uruchomienia środków finansowych z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, żeby po prostu raz na zawsze usunąć te niebezpieczne odpady, żeby mieszkańcy tutaj okoliczni mogli żyć w spokoju, a mam też dużo głosów, znam tutaj tych ludzi, sam mieszkam niedaleko w linii prostej, to jest dwanaście kilometrów. Mamy duże obawy przed tymi tutaj składowanymi odpadami i no mam nadzieję, że wspólnie ruszymy i w dwa tysiące dwudziestym roku nastąpi utylizacja tych odpadów.
E, proszę Państwa, no, ta bomba ekologiczna musi zostać rozbrojona. Jak e, kończą się takie sytuacje, gdzie nie interweniujemy, no nie musimy daleko sięgać i proszę Państwa, no, byłoby coś tragicznego, gdyby to nadal tutaj miało się znajdować. Szczęście w nieszczęściu, że ten pożar w ogóle zwrócił uwagę na coś takiego, że istnieje na terenie naszego województwa. Oczywiście karygodna jest ta sytuacja, od, za, od skąd zaczęto w ogóle tutaj składować te substancje.
Szereg pewnie złych decyzji, być może niektóre przypadki pewnie do prokuratury, tak jak pan poseł zgłosił, należy nadal to czynić. Za to my na pewno przeznaczymy dwieście trzydzieści tysięcy złotych na ten wkład, pomoc y, samorządom, żeby zlikwidować tą y, tykającą bombę, bo tutaj żartów nie ma. To są nasze przyszłe pokolenia, dzieci, my sami. To jest chemia, która zabija i absolutnie trzeba to zrobić jak najszybciej. Nie ma na co czekać, tutaj nie ma o czym w ogóle rozmawiać. Więc y, jeśli Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska łącznie przeznaczą na likwidację, utylizację tego terenu i jego rekultywację, to jest ważne, żeby tu jeszcze zrobić rekultywację, dziewięćdziesiąt procent, no nie możemy w ogóle absolutnie tutaj odmówić wsparcia i dwieście trzydzieści tysięcy dla, dla samorządu województwa to nie są duże pieniądze, a efekt będzie, mam nadzieję, pozytywny. Także jak najszybciej.
Dziękujemy, panie marszałku, w imieniu mieszkańców przede wszystkim, którzy, którzy
Bardzo dziękuję. Oczywiście ja muszę wyjaśnić, bo czytałem jakieś takie czy polemiki w gazetach państwowych lokalnych, że to nie jest jeszcze decyzja, że to są jakieś przymiarki. No, wszystkich, no, wszystkie decyzje się zaczynają od złożenia wniosku, od rozmów, dyskusji. Oczywiście będziemy procedować na początku przyszłego roku, bo te dwieście trzydzieści tysięcy będzie przekazane w formie pomocy samorządowi. No i z przeznaczeniem na konkretną, realizację konkretnego zadania, no bo tak ustawa o tym stanowi, no procedury oczywiście zachowamy, nie ma najmniejszego powodu, znaczy nie ma obaw, że, że my tych pieniędzy nie, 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 nie przekażemy państwu, po prostu że się nie włączymy w rewitalizację.
Ja może powiem tylko tak, że koszt realizacji tego zadania to jest pięć milionów, tak jest wyliczone, pięć milionów sto sześćdziesiąt tysięcy złotych, z czego właśnie brakowało nam te dwieście trzydzieści tysięcy złotych do wkładu własnego, do złożenia wniosku i do zrealizowania tego zadania. To jest osiemdziesiąt procent jest z Narodowego Funduszu. Dzięki też wsparciu, mogę to powiedzieć również, bo również pan wojewoda pomógł nam w tym. Dzięki wsparciu samorządu gminnemu, gdzie, koszt, gdzie część kosztów jest pokrywana, to jest kwota sto siedemdziesiąt, sto siedemdziesiąt tysięcy, to dzięki bur-, panu burmistrzowi zaangażował się w tą, właśnie w ten cały proces.
sto siedemdziesiąt.
Samorząd powiatowy przeznacza na to sto tysięcy, no i brakowało nam sto szesnaście tysięcy, brakowało nam dwieście trzydzieści tysięcy, za co serdecznie dziękuję za, za zaangażowanie pana radnego, no i oczywiście za decyzję zarządu na czele z panem marszałkiem, że pomożecie nam, bo to, to myślę, że ta bomba ekologiczna, czas, żeby ją zlikwidować do końca. Jesteśmy chyba jedynym samorządem w kraju, który w ogóle zajął się tym problemem.
Do nas też zwracają się inne samorządy, w jaki sposób to robimy. Na szczęście jest to teren Skarbu Państwa, czyli starosta włada tym, tym terenem i mamy te możliwości, żeby właśnie wywieźć te wszystkie odpady, które są niebezpieczne dla nas.
Proszę Państwa, wykorzystując jeszcze tą chwilę, yy, yy, chciałbym Państwu yy, zaznaczyć, poinformować, że jestem też po rozmowach z panem posłem Lencem. Informowałem sztab wyżej o problemie ogólnopolskim także. Tu faktycznie jest ten plus, że teren Skarbu Państwa umożliwia pozyskanie nawet do osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent dotacji. W innych sytuacjach, gdzie nie ma Skarbu Państwa, ta dotacja jest tylko do dziesięciu procent i niektóre starostwa nie są w stanie finansowo podźwignąć. Mogę tutaj zadeklarować, że, że będę wszystko robił ze swojej strony, żeby zadbać właśnie o bezpieczeństwo mieszkańców. W przyszłości będę w tym kierunku lobował, żeby tworzyć ustawy, zabezpieczać pieniądze, żeby umożliwić y, lokalnym samorządom z uporaniem się z tym problemem. Mam nadzieję, że tu też koleżanka ze mną razem strajkująca potwierdzi, że, że do, zrobimy wszystko, żeby się pozbyć tego.
Szanowni Państwo, moje biuro poselskie, gdy tylko dowiedziało się o tej sprawie, podjęło działania. Przewodnicząca Rady Miejskiej, dyrektor Magdalena Łośko przygotowała i wystąpienie natychmiast do prokuratury. Wiem, że takie postępowanie się toczy. Było objęte z tego, co otrzymaliśmy informację, nadzorem odpowiednich, odpowiednich szczebli prokuratury, ale wielokrotnie też przygotowywaliśmy serię interwencji, tutaj Magda na pewno potwierdzi, wskazujących na, na szerszy problem.
Nadzór. Zakres ochrony.
Znaczy od czterech lat do Polski zwożona jest coraz większa liczba odpadów. Znaczy Polska zalewana jest śmieciami, nie tylko odpadami, nie tylko z Niemiec, bo najwięcej płynie z Niemiec, ale nawet z niektórych państw afrykańskich. Temu należy powiedzieć dość i to też deklarujemy jako, jako politycy, przedstawiciele Koalicji Obywatelskiej, że ukrócimy ten proceder robienia, zamienienia Polski w wielkie miejsce składowania odpadów różnego rodzaju. Polska musi borykać się z własnymi odpadami, przede wszystkim komunalnymi. To jest cel działalności państwa, a nie ściąganie odpadów z Niemiec czy też z Afryki. Natomiast powiem Państwu, to co tu widzimy, no to jest rzecz naprawdę skandaliczna. Tu nie idzie wystać i,
I oddycha.
Jest intensywny zapach, tak.
i, i oddychać wręcz, bo te opary, a opary są bardzo intensywne.
Państwo po drugiej stronie nie będziecie mieli może, nasi odbiorcy, tak, odbiorcy konferencji nie będą mieli możliwości zapoznać się z tym zapachem, natomiast no, jest on bardzo intensywny, a co dopiero jeżeli te chemikalia
Mhm.
Do wód gruntowych miałyby się dostać.
miałyby tak dostać się czy do wód gruntowych, czy do, czy do samego gruntu, no jest to niebezpieczne i my tutaj jako przedstawiciele różnych szczebli samorządu terytorialnego, czy, czy w przyszłości również parlamentu, czy samorządu województwa, no musimy zrobić wszystko, żeby takie działania na przyszłość nie miały, nie miały miejsca.
Także jeszcze raz dziękuję.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy.